Czytanie z listu świętego Tymasza do Boazerii. I rzekł Pan do Lota: uciekaj z Sodomy, gdyż ona zburzoną będzie, i żonę swą uprowadź ze sobą, gdyż ona prawa jest i sprawiedliwa. A nie zerkajcie za siebie, nie miejcież nawet pokusy takiej, gdyż skończy się to dla was tragicznie. I usłuchał Lot Pana swego i uciekać z Sodomy począł. I żonę swą ze sobą zabrał. I minęli już ostatnie zabudowania miasta. I Lot odetchnął, ale za wcześnie to uczynił, bo jakiś złamas w turbanie z ostatniego straganu zakrzyknął: promocja! I żona Lota, choć prawa i sprawiedliwa, nie wytrzymała i zerknęła chciwie ku straganowi. I stało się tak, jak rzekł Pan. Kara spadła na żonę Lota i w słup soli się zamieniła. Od tego czasu Lot i jego rodzina nigdy nie cierpiała na brak tej przyprawy.